iPhone sam rozpozna i przełoży Ci na język polski dowolny tekst, który znajduje się na przykład na jakiejkolwiek ulotce, w książce albo w Twoim komputerze lub z dowolnego zdjęcia. Już Ci pokazuję. Odpalasz aparat w Twoim iPhone'ie, następnie umieszczasz przed obiektywem dowolną rzecz, na przykład fragment instrukcji bądź zawartość z książki, której nie rozumiesz. Następnie kadrujesz równo przed obiektywem i tutaj będziesz miał takie sygnalizowane żółte ikony wskazujące na obszar tekstu, który zostanie zeskanowany przez iPhone'a. Następnie klikasz na sygnalizowaną ikonę po boku. W ten sposób iPhone rozpozna taki tekst i go przetłumaczy. Klikasz tłumacz i masz przełożone na język polski. W identyczny sposób działa to również z wszelkimi treściami, które na przykład znajdziesz w internecie, zdjęciami zawierającymi tekst, albo na przykład dajesz na maila i nie rozumiesz zawartości tegoż maila, bo jest w obcym języku, to odpalasz aparat w Twoim iPhone'ie, następnie kadrujesz równo i po chwili pojawi się sygnalizowana ikona po boku, którą klikasz, iPhone rozpozna ten tekst i Ci go przetłumaczy. Aby to mieć, idziesz w stronę ustawień, przesuń teraz dalej w dół i udaj się w stronę sekcji ogólne. Następnie po przeskrolowaniu dalej odpal język i region. Następnie na samym dole włącz tekst na żywo. Dzięki temu umożliwi Ci to kopiowanie oraz inne interakcje z tekstem na obrazkach.